cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Łopanie, przyjacielu, ty, szybka akcja tutaj normalnie jest. Neox stworzył bitwę na jedną skrzynkę, to dołączyłem i, i, i przegrałem. Zarąbiście zacząć ten odcinek. Witam cię, przyjacielu, bardzo serdecznie. Fajnie, że wbiłeś na mój film. W dniu dzisiejszym masz szansę zgarnąć blika lub paysave'a za pięćdziesiąt złotych. Wystarczy, że na dole napiszesz pomysł na bitwę za sześć tysięcy złotych i zostawisz tutaj łapkę w górę i subujesz. A my tym dosyć pesymistycznym akcentem zaczęliśmy, ale w ostatnim czasie umówmy się, tyle się wygrało, że to jest takie bogactwo, że to głowa mała, w związku z czym no można jakoś przełknąć tą porażkę, tak? Zdarza się i tak w życiu. Czy w ogóle mogę tutaj sobie coś większego zablokować? Mam wszystko za dwadzieścia koła, nie wiem, czy chcesz tyle sprzedawać. Dobra, jednak zachciało mi się sprzedać wszystko, bo w dniu dzisiejszym stwierdziłem, że jak się bawić, to się bawić. I weźmiemy sobie, zrobimy coś takiego, że będziemy polowali na Owla. Tylko na Owla będziemy polowali z Owli Case'a, na Jesterku i na Underdogu. W związku z czym, jeżeli zrobimy coś takiego, wystarczy, że jeden ziomeczek sobie trafi Owla, ktoś sobie trafi coś lepszego niż my i jesteśmy normalnie w domu. Tylko no fajnie byłoby, żeby tego Owla nie trafić, bo chyba mnie skręci normalnie. E, i normalnie, normalnie, gratuluję. Super się wysławiasz normalnie, Fijako, super storm jest, dobrze jest. Aha, okej. No dobra, za tysiąc pięćset... O kuźwa, to były rękawice za dziesięć koła. Ja w ogóle nie strzeliłem, że to rękawice za dziesięć koła. Szczerze myślałem, że jakieś za dwa koła czy coś takiego. No dobra, no w sumie jakby coś takiego zgarnąć, też bym się nie obraził, tak? Też by to nie było takie głupie w sumie. Szkoda, że ten Deagle to nie był jakiś Code Redzik czy coś takiego za jakieś dwadzieścia złotych, bo wtedy byśmy zaczęli naprawdę z przytupem. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Byśmy zaczęli z przytupem, ale spokojnie. Nie poddajemy się, wierzymy dalej. No i co z tej wiary wyszło? O kuźwa. Dwa koła z tego wyszło. O kuźwa. Bardzo niedobrze się wydarzyło, przyjacielu. Bardzo niedobrze się wydarzyło, bo to zaburza, zaburza cały pomysł teraz. No to na standardach przerzućmy, ale że ja trafię Owla, no ostatnio trafiłem, no ostatnio trafiłem na Szarku, w związku z czym taki Owl, no był, tak? No ale widać, że no trafiłem gdzie te Owl, no kuźwa, no ja nie trafię, ja nie trafię, no nie trafię, no trafię Hyperbeastie za sześćset trzydzieści, więc w porządku, no ale tutaj widzicie, ta skrzynia do najtańszych nie należy, że się tak wyrażę, tak? No cztery koła trzeba dać za takie cudo. Mega cudo. Bot Adrian i bot Michael. Zobaczmy, jak to się teraz potoczy. Czy coś fajnego poleci? Gówno poleci. W sensie, no już jakoś spoko, no przynajmniej jest jakiś plus tej batli.
No ale tutaj, żeby wyjść na plus, no to trzeba trafiać naprawdę mocne przedmioty. Ale zdarzają się, wiecie, często są takie skrzynie, w szczególności na Jesterku, że ja masz na przykład jeden albo drugi przedmiot astronomicznie drogi, nie? Że w skrzyni macie, wiecie, spoko skiny i nagle kuźwa Oula, na którego normalnie zero zero jeden szansy. O kuźwa, X-Ray i Ruby. Oh shit. Szkoda, że ten Ruby nie poleciał mi, X D. <clears throat> Wracając do wątku głównego, <clears throat> często się zdarza tak, że macie skrzynię, w której są, wiecie, spoko skiny, jeden taki top of the top, nie wiem, jakiś Gungnir, Dragon nagle rzucą. No i przez to na Jesterku ta skrzynia dużo leci do góry na wartości, jest dużo droższa po prostu. Aha, ja to kuźwa już nic nie zgarnę i nie dokończę wątku. Dobra, kończę wątek. No i wtedy dochodzi do sytuacji, ta skrzynia jest droższa i jest tylko jeden item, na który na przykład wchodzi na plus, albo dwa, albo trzy. I takie skrzynie są średnie. To jest tego Owli jest trochę rzeczy, które można trafić, żeby, żeby wyjść jeszcze pozytywnie. Tylko pozytywnie to teraz nie jest, bo jesteśmy... No z dwie dychy w plecy. Zdarza się i tak w życiu. Ostatni raz, proszę, oddaj coś. No był ten Owlik, no był tutaj ten Ruby, no niestety. Dzisiejsze łowy owlowe zakończone niepowodzeniem, zdarza się i tak, ale będę z wami szczery. Ostatnio są takie wygrane, tak ostatnio dobrze szło, że stwierdziłem, że, <clears throat> że stwierdziłem, że sobie mogę pozwolić po prostu. No, pozwoliłem sobie. No i wszyscy widzimy, jak to się skończyło. Takie dwa gemstone ile kosztuje w ogóle? O, idź pan w pizdiet. W ogóle pięć koła, to co my za to zrobimy, panie? Jeszcze trzeba tego sprzedać. Co jeszcze tego za sześć i pół sprzedać? O! dwanaście koła. No dobra. Czy robimy trzy razy jeszcze to próbujemy? No jak nie, to będzie mega lipa. No ale dobra, ten klasyk już trochę razy niesie. To jest też bitwa na trzy osoby. Nie chcę na trzy, bo jak ja coś zgarnę, to ja i tak to zgarnę. W sensie, jak zgarnę coś dużego, no w sumie jak zgarnę coś dużego, to trzy na trzech, trzy na czterech to nie ma znaczenia. Na underdogu to ma znaczenie. W sumie teraz mi to dopiero przyszło do głowy. Że w sumie jak ja, wiecie, polecą mi jakieś rękawice za dychę, czy ten Ursus mi poleci, czy Owl mi poleci. O, teraz to są rękawice za dychę chyba, nie? A nie, trzy dwieście one regularnie kosztują. No to w sumie bez znaczenia, czy tam będzie sto osób, czy będą dwie. Bo coś na sto, no to jest szansa, że ktoś coś trafi tego samego, nie? Ale wiecie, o co chodzi. No dobra, to grajmy na czterech. Czy będę tego żałował? Jestem niemalże pewny. Ale no zobaczmy. Dajmy szansę, tak? Michael, Emily oraz Adrian. Zobaczmy, na co tutaj stać będzie towarzystwo. Aha, Adrian, czyżby rękawice za dychę? Adrian, rękawice za dychę. Underdog. Underdog by siadł, piętnaście koła by było. No a tak to jest gówno. Dobra, sprzedamy sobie jeszcze tą dziewiątkę. Szczerze? Nie spodziewałem się, że będzie aż taka dupa. dwa, cztery, siedem bitw pod rząd przegrane. Nie mam pytań. Nie mam pytań, naprawdę. I to tak chyba nie jest takie trudne, żeby mi coś sensownego takiego poleciało, nie? Wtedy na szelku ten Aulik tak sobie wleciał kulturalnie. Nie mówię o, nawet te rękawice. O! Neok! Jest odważny, jest odwaga w narodzie. Coś czuję, że tutaj będą grube dropy. Coś czuję, że to jakiś Ursusik, no powinien. Powinien. X-ray, proszę, żeby ten X-ray wystarczył. Dycha X-ray, let's fucking go. Zgarniamy. czternaście koła, zwróciły się trzy battle. trzy i pół battle się zwróciło.
No nie no, no nie będę psioczył, tak? No nie będę psioczył, zawsze mogło być gorzej, by się mogło nie zwrócić, tak? Także no już nie przesadzajmy. To sobie o, dwa takie same bałyki. Let's go. Dobra, mamy tę dyszkę, zróbmy jakąś sensowną battle. Ale naprawdę sensowną, kuźwa, nie takie łapucapu. Na underdogu lecimy. Na underdogu to nie... A nie, to już robiliśmy, ale to nie oddało w sumie, ty. To nie oddało, ziomkowi oddało piętnaście koła, teraz mi masz kuźwa oddać, tak? Underdog i lecimy z koksem. Come on. Może Neok dołączy w sumie? Dobra, poczekamy, bo nóż będzie nóż i Neok dołączy. I przypomnę ci, przyjacielu, że jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, o, Neok dołączył, to musisz mieć osiemnaście lat. No po prostu jak nie masz osiemnastu lat, nie możesz na tej stronie grać. Pamiętaj o kodzie fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote dziesięć groszy na start, ale to ci pokażę zaraz, gdzie się wpisujesz, byś nie miał żadnych wątpliwości. Jeżeli jesteś osobą pełnoletnią i chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to żebyś wiedział gdzie, co i jak. Tak czy siak lecimy dalej z battlą. To jest underdog, więc trafiamy oczywiście najmniej. Póki co noże z, no noże z nożami, skrzynie z nożami, tak mocno średnio. No teraz Owl, nasz kochany, uwielbiany, też się jakoś cudownie nie zachował. Okej, te rękawice one mogą już... Szczerze myślałem, że będą tak z dwa koła warte, ale to, to, to tak wyszło. O kuźwa! No to fajny underdog. To fajny Slotted Butterfly za siedem i pół. Slotted Butterfly, chłopie, pozdro sześćset. No i Jestera też gówno. Fajna batla, kurde, no. Fajna batla i z niej będzie, no, ziomek zgarnął piętnaście, no to ja tutaj wbiłem i zgarnąłem, no, z dziewiętnaście. W sensie, no nie zgarnąłem, ale ktoś zgarnął, tak? Ech. Chyba nie chcę sprzedawać tego X-raya, ale to zrobię, no. No zrobię to. No zrobię to i idę po swoje, tak? Lecę, bo chcę. siedem i pół koła. Uff, i zgarniamy to. Zgarniamy to. Jeden. A, ty, Neok! Neok, weź tu wchodź, a w międzyczasie przypomnę, przyjacielu, że tutaj sobie klikasz plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności, wpisujesz kodzik oczywiście fijako. dwa złote dziesięć groszy, dziesięć procent bonusu, musisz być osobą pełnoletnią. Pamiętaj, to obowiązkowe. Tak czy siak lecimy z bitwą na trzech graczy i Samu i Michael naszymi oponentami. I zaczynamy od, no i tutaj Huntsmana, ty. No, muszę przyznać, niecodzienny traf. Akurat, chociaż też nie kosztuje jakoś turbo dużo, ale muszę przyznać, w tej skrzyni jakoś turbo często go nie widywałem. Teraz poleciał w minimal wearze, więc już lepsza kondycja. Już wiem, że walniemy trzy Huntsmany pod rząd, to byłoby naprawdę moje osiągnięcie życia. Tak czy siak, no z racji, że to underdog, no to jakoś tam turbo cudownie nie idzie. Tym bardziej dorzucając over rękawice, chociaż tutaj Hyper Beast minimal wear w StatTraku też nie wygląda najgorzej. Całe szczęście, że to Bloodsport, a nie X-Ray. Chociaż tle, i to jeszcze Bloodsport minimal wear w StatTraku. Okej. M dziewięć dla Michaela. Zarąbiście i teraz i samo, ale są dwie skrzynie, które raczej nic nie dadzą, no. Let's fucking... Co kuźwa, jaki owl? Jaki owl? What the fuck? Z tej skrzyni jest w ogóle owl do trafienia? Z Deathcase'a jest w ogóle owl do trafienia? Co tu się odwaliło? Ty, czekaj, mi aż styki przepaliło, nie? trzydzieści cztery koła. No nie ma lipy, ty! Było, miało być polowanie na Owla, to masz, widzu, polowanie na Owla, kuźwa. Chciałeś, to masz, no. Miało być Owl? Jest Owl, proszę bardzo. No zarąbiście, tylko to, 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 to delikatnie rzecz ujmując było niespodziewane w tym momencie. To, jest, to był Death Case chyba, nie? Czekaj, to był Death Case? Moje bitwy. No to jest Death Case, ty. I że z Death Case'a, tak? Ty, no jest skurczybyk, a to na Jesterku było. O, skurczybyk. No jakby dało drugiego, no to byłby mocny szał.
O kuźwa ty. To jest fajna skrzynia. No dobra, nie no, czekaj, co ja robię? Czemu ja poluję na drugiego Owla? To już mnie totalnie od-, odwaliło. Ja bardzo lubię albo Waterka, albo Striking Ninja Case'a. To są fajne skrzynie na Jesterku, bo patrzcie, to na przykład kosztuje czterysta osiemdziesiąt. I de facto te wszystkie skiny tutaj to są takie, które wychodzicie na plus. No jakbym trafił od razu drugi najlepszy drop w tej skrzyni, byłoby milusio. Nie obraziłbym się, Icarus Fell niestety nie dla nas. Najlepszy skin był tak blisko, a niejednokrotnie się tu go uda-, trafić udało, tak? Pewnie widzieliście, jeżeli oglądacie, mam nadzieję, że oglądacie oczywiście filmy. No inaczej sobie tego nie wyobrażam, tak? Mamy boost protokola pięć siedem. Okej, spoko. Jest Bowie. Jest Bowie, patrzcie, taki Bowie za dwa koła zwraca nam de facto wszystkie te cztery czy pięć otwartych skrzynek. E, no i jeszcze tam te dropy też są jakieś turbo damage, nie było. Więc bardzo miła skrzyneczka. Polecam. Dobra. Mam jeszcze Ninja Case, ale Ninja chyba, chociaż w sumie... No nie, ten Striking Ninja trochę lepszy, ale ten Ninja też nie wygląda jakoś turbo tragicznie. Być może coś by się udało z tego wyhaczyć, takiego ciekawego, ambitnego. M P dziewięć G U za trzy złote. No sztos. Okej, bazyliszek, dobra, ja mam dość tej skrzyni. Cybercase i ją chyba Denis lubi, ona kosztuje sześćset, no właśnie, to ją Vaxes lubi. Nie wiem czemu, ale Vaxes ją jakoś tak umiłował sobie. Emeczka X-Ray. Szczerze ta emeczka nie wygląda źle, tylko to musi być Factory New. No dobra, to jest Factory New i musi być dobry float, bo ta strona jest obsiurpana jak skurczybyk. No Noir, czyli jakiś dziwny w ogóle, to jest bardzo daleki. No nie, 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 nie. Nie wiem czemu myślałem, że to nawet nie będzie najgorsze. Być może przez to, że czerwony kolor. Ale okej, Ocean Drive, Deagle. W porządku. Niech będzie. Why not? siedemdziesiąt złotych. Jeszcze jedenaście koła w kiermance. I Electric Hive trafiony. Electric Hive może być swoje warte. Czemu nie? sto siedemdziesiąt jeden, tylko to jest ładna A W P, szczerze, mi się ona mega podoba. Chociaż do Boomu według mnie, osobiście do Boom nie ma podjazdu, nie? Według mnie Boom to jest szczerze, no w top pięć, to w top pięć A W P, no nie? Pierwsza jest oczywiście Meduska, żeby nie było. Gangnie też jest wysoko, bo mi się wizualnie podoba, no ale wiadomo, że to jest jakby totalnie inny. No Dragon Lore wiadomo, że też byłby jakiś... Myślę, że Dragon Lore szczerze byłby, byłby drugi. Yy, Gangnie trzeci. Nie wiem, czy potem szczerze nie będzie ta A W P Boom. Musiałem też sobie przejrzeć, ale chyba nikt nie pytał, nie? No nikt nie pytał. Więc na zakończenie damy sobie szansę na jedną z omawianych przeze mnie przez chwilę A W P i tym, tym <clears throat> fest optymistycznym akcentem. Żegnam się z tobą, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że podobało, że zostawisz łapkę w górę i że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!